Nazywam się Dragica, mam 56 lat i przysięgam, że myślałam, że widziałam już wszystko w tym życiu. Ale to, co wydarzyło się 3 miesiące temu, sprawiło, że zakwestionowałam wszystko, w co wierzyłam o miłości, lojalności i rodzinie. Urodziłam się w Krakowie, w tradycyjnej polskiej rodzinie, gdzie wartości były święte, a dane słowo było warte więcej niż złoto. Wyszłam za mąż w wieku 22 lat za Marka, pracowitego mężczyznę, który budował nasze życie cegła po cegle. Mieliśmy dwoje dzieci, Kacpra, dziś 33-letniego, i Zosię, 30-latką. Przez 3 dekady wierzyłam, że mam idealne małżeństwo. Byliśmy parą, którą wszyscy podziwiali na rodzinnych przyjęciach, tymi, którzy tańczyli razem na srebrnych godach i wciąż wymieniali porozumiewawcze spojrzenia. Mieszkaliśmy w wygodnym domu na obrzeżach Warszawy, gdzie Marek zbudował małe imperium swoją firmą budowlaną. Poświęcałam się domowi, dzieciom, a także pracowałam na pół etatu w lokalnej bibliotece. Nasza rutyna była przewidywalna, bezpieczna, wygodna, aż wszystko się zawaliło. Był zwykły wtorkowy dzień sierpnia, kiedy znalazłam pierwszy ślad. Marek zostawił telefon w kuchni, gdy brał prysznic. Nie jestem typem osoby, która grzebie w cudzych rzeczach, nawet mojego męża, ale ekran zaświecił się wiadomością i moje oczy automatycznie to zauważyły. Była od niezapisanego numeru i mówiła tylko: tęsknię za wczorajszym wieczorem. Kiedy znowu się zobaczymy? Moje serce zaczęło bić jak szalone. Moje ręce zaczęły drżeć. Wzięłam telefon i po raz pierwszy w 34 lata małżeństwa naruszyłam prywatność mojego męża. To, co odkryłam, sprawiło, że poczułam się tak, jakby ziemia otworzyła się pode mną. Proszę, pomóż mi osiągnąć 1000 subskrybentów, to jest dziś moje marzenie. Kliknij subskrybuj. Wiadomości były sprzed kilku miesięcy. Intymne rozmowy, plany spotkań, słowa miłości, których on nigdy więcej mi nie powiedział. Ale najgorsze miało dopiero nadejść. Kiedy w końcu udało mi się przetworzyć początkowy szok i przewinąć przez rozmowy, zobaczyłam zdjęcia i rozpoznałam twarz. To była Paulina, żona mojego brata Tomasza, moja bratowa. Kobieta, która siedziała obok mnie podczas niedzielnych obiadów, która mnie przytulała na urodzinach, która płakała na moim ramieniu, gdy straciła dziecko 5 lat temu. Zdrada przychodziła nie tylko od mojego męża, ale także od kogoś, kogo uważałam za rodzinę z krwi i kości. Usiadłam na krześle w kuchni i nie wiem, ile czasu tam siedziałam, sparaliżowana. Dźwięk prysznica ucichł już dawno temu, ale nie mogłam się ruszyć. Kiedy Marek wszedł do kuchni z ręcznikiem owiniętym wokół talii, zobaczył mnie z telefonem w ręku.
Jego twarz straciła cały kolor. Nie musiałam nic mówić. Wiedział, że wiem. Nastąpiła ciężka, dławiąca cisza, jakby cały tlen został wyssany z pomieszczenia. Potem zrobił coś, czego nigdy się nie spodziewałam. Nie zaprzeczył. Po prostu usiadł na krześle naprzeciwko mnie i zaczął płakać. Przez godziny rozmawialiśmy. Opowiedział mi, że romans zaczął się 8 miesięcy temu na rodzinnej imprezie bożonarodzeniowej. Powiedzieli, że to było coś, co po prostu się wydarzyło, że nie planowali tego, że poczuli się połączeni w momencie słabości. Paulina była nieszczęśliwa w małżeństwie z Tomaszem, który za dużo pracował i zaniedbywał ją emocjonalnie. Marek wyznał, że czuł, że nasz związek wystygł, że staliśmy się bardziej współlokatorami niż kochankami. Pasja według niego umarła lata temu. Słuchałam tego wszystkiego i czułam, jak moja klatka piersiowa pali. Jak on mógł mówić takie rzeczy? Czy byłam ślepa przez cały ten czas? Hej ty, moja kochana, twoja subskrypcja jest bardzo ważna, abyśmy razem osiągnęli 1000 subskrybentów. Ale oto historia przyjmuje obrót, którego nikt nie mógł się spodziewać. Bo podczas gdy Marek płakał i błagał o przebaczenie, obiecując zakończyć wszystko z Pauliną, zdałam sobie sprawę z czegoś w sobie. Intensywny gniew, tak. Przenikliwy ból, na pewno. Ale także dziwne uczucie wyzwolenia. Przez lata dostosowywałam się, by być idealną żoną, oddaną matką, pomocną bratową. Umieściłam własne pragnienia na drugim, trzecim, dziesiątym planie. Kiedy był ostatni raz, gdy ktoś zapytał, czego ja chcę? Kiedy ostatnio czułam się pożądana, wyjątkowa, żywa? W kolejnych dniach udawałam, że jest dobrze. Powiedziałam Markowi, że potrzebuję czasu na przemyślenie, ale że nikomu nie powiem, dopóki nie zdecyduję, co zrobić. Prawda jest taka, że byłam w wewnętrznym zamęcie. Część mnie chciała krzyczeć na wszystkich, ujawnić zdradę, publicznie zniszczyć Paulinę i Marka. Inna część chciała po prostu zniknąć, uciec daleko i zacząć od nowa. Ale była trzecia część, mniejsza i bardziej przerażająca, która szeptała rzeczy, których nie chciałam przyznać. Co jeśli to jest szansa? Co jeśli mogłabym wykorzystać tę sytuację na swoją korzyść? Właśnie wtedy poznałam Adama. Był 10 lat młodszy ode mnie, profesorem historii na Uniwersytecie Warszawskim, rozwiedziony, bezdzietny. Poznaliśmy się na wykładzie o polskiej literaturze XIX wieku, który organizowała biblioteka. Był uroczy, inteligentny i po raz pierwszy od dziesięcioleci czułam się postrzegana jako kobieta, nie tylko jako żona i matka. Zaczęliśmy rozmawiać o książkach, potem o życiu i w ciągu kilku tygodni spotykaliśmy się regularnie na kawę.
Gdybyś wiedział, o czym teraz myślę, nie wahałbyś się ani sekundy, by dać mi to, czego chcę, a dziś chcę tylko, żebyś zasubskrybował ten kanał. Adam nie wiedział o sytuacji z Markiem na początku. Po prostu powiedziałam, że przechodzę trudny okres w małżeństwie. Był delikatny, pełen szacunku, cierpliwy. Nie próbował mnie poganiać ani wykorzystać mojej wrażliwości. I może właśnie dlatego się w nim zakochałam. Tak, zakochałam się. W wieku 56 lat czułam motyle w brzuchu jak nastolatka. Kiedy trzymał moją rękę podczas naszych spacerów po Parku Łazienkowskim, czułam elektryczność, której nie doświadczałam od lat. Gdy nasze spojrzenia spotykały się nad stołem w kawiarni, świat wokół znikał. Ale poczucie winy też tam było, ciężkie jak ołów. Czy stawałam się dokładnie tym, co nienawidziłam w Marku i Paulinie? Czy też zdradzałam? Technicznie wciąż byłam zamężna. Marek nie wiedział o Adamie. Moje dzieci nie wiedziały o niczym. Tomasz, mój brat, pozostawał nieświadomy romansu swojej żony z moim mężem. Byłam w centrum sieci kłamstw, która rosła z każdym dniem. Sprawy skomplikowały się jeszcze bardziej, gdy Kacper, mój starszy syn, zaczął zauważać zmiany we mnie. Zapytał, czy wszystko jest w porządku między mną a tatą. Skłamałam, powiedziałam, że tak. Ale matka nie oszuka syna i zauważył, że coś jest nie tak. Zosia, moja córka, również zaczęła zadawać pytania. Presja rosła i wiedziałam, że wkrótce wszystko wybuchnie. Pomóż mi, proszę. Naciśnij czerwony przycisk. Subskrybuj, abym mogła osiągnąć cel 1000 subskrybentów kanału. Był niedzielny wrześniowy dzień podczas obiadu rodzinnego w domu moich rodziców w Gdańsku, kiedy wszystko prawie wyszło na jaw. Wszyscy tam byliśmy. Moi starzy rodzice, Tomasz i Paulina, Marek i ja, nasze dzieci. Hipokryzja była dla mnie namacalna. Tam była Paulina, śmiejąca się z żartów mojego ojca, podająca jedzenie jak idealna bratowa, podczas gdy spała z moim mężem kilka dni wcześniej. Tam był Marek, udający troskliwego męża, podczas gdy jego telefon prawdopodobnie wibrował wiadomościami od mojej bratowej. A tam byłam ja, uśmiechająca się i udająca, że wszystko jest w porządku, podczas gdy moje serce było rozdzierane na kawałki, a mój umysł był zajęty myślami o Adamie. Podczas deserów Tomasz ogłosił coś, co sprawiło, że moja krew zamarzła. Paulina była w ciąży, 4 miesiące. Pokój wybuchł oklaskami i gratulacjami. Moi rodzice płakali ze szczęścia. Zosia i Kacper gratulowali wujkowi i cioci. A ja patrzyłam na Paulinę, która unikała mojego wzroku, a potem na Marka, którego twarz była biała jak papier. Zrobiło mi się niedobrze. Czyje to było dziecko? Tomasza czy Marka?
Po obiedzie Marek znalazł mnie samą w ogrodzie. Był w panice. To nie może być moje, szeptał gorączkowo. Używaliśmy zabezpieczeń. To musi być Tomasza. Ale niepewność w jego oczach mówiła inaczej. Paulina również podeszła do mnie później pod pretekstem pomocy w kuchni. Dragica, musimy porozmawiać, powiedziała cicho. Nie tutaj, nie teraz, odpowiedziałam chłodno. Ale ona nalegała. To dziecko Tomasza. Zakończyłam to z Markiem miesiąc temu. Przysięgam. Czy jej wierzyłam? Nie wiem. Czy miało to znaczenie? Wszystko było już tak skomplikowane, tak pokręcone, że jeszcze jeden sekret wydawał się tylko kroplą w morzu kłamstw. Estamos perto de 1000 inscritos e você pode me ajudar clicando em inscrever-se. Przepraszam, chciałam powiedzieć. Jesteśmy blisko 1000 subskrybentów i możesz mi pomóc, klikając subskrybuj. Tydzień później Adam zaprosił mnie na romantyczną kolację w restauracji nad Wisłą. Światła miasta odbijały się w wodzie, tworząc magiczną atmosferę. Trzymał moją dłoń na stole i patrzył mi głęboko w oczy. Dragica, powiedział miękko. Wiem, że sytuacja jest skomplikowana, wiem, że wciąż jesteś zamężna, ale muszę ci to powiedzieć. Zakochałem się w tobie. Chcę być z tobą. Nie jako sekret, ale naprawdę. Jestem gotów czekać, jak długo będzie trzeba, ale potrzebuję wiedzieć, czy mam szansę. Moje serce eksplodowało. Chciałam powiedzieć tak. Chciałam rzucić się w jego ramiona i nigdy nie puścić. Ale w tym momencie mój telefon zadzwonił. To była Zosia, płacząca histerycznie. Mamo, musisz natychmiast przyjechać do domu. Tata, coś się stało. Wujek Tomasz jest tutaj i oni się kłócą. Mamo, wujek powiedział straszne rzeczy. To prawda? Powiedz, że to nieprawda. Wszystko się zawaliło. Ktoś powiedział Tomaszowi. Nie wiem kto ani jak, ale wiedział. I przyszedł do mojego domu, żądając odpowiedzi od Marka. Kiedy dotarłam tam z Adamem, tak, zabrałam go ze sobą, bo nie mogłam już tego dłużej ukrywać. Scena była chaotyczna. Tomasz trzymał Marka za kołnierzyk, obaj krzyczeli. Zosia i Kacper płakali. A wtedy wszyscy spojrzeli na mnie i Adama trzymających się za ręce w drzwiach. Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Kacper pierwszy przełamał ją. Mamo, kim jest ten mężczyzna? Wszystko było teraz w otwartej przestrzeni. Wszystkie sekrety, wszystkie kłamstwa, wszystkie zdrady. Paulina przyjechała kilka minut później, przyciągnięta panicznym telefonem od Tomasza.
Staliśmy tam wszyscy, w moim salonie, który był świadkiem tylu szczęśliwych chwil rodzinnych, a teraz był areną naszego zbiorowego upadku. Krzyki, oskarżenia, łzy, wszystko się zlało w jeden niewyraźny chaos. Tomasz żądał rozwodu od Pauliny na miejscu. Moje dzieci patrzyły na mnie z mieszaniną szoku, rozczarowania i zdrady w oczach. Marek próbował się tłumaczyć, ale nikt nie chciał słuchać. Adam stał cicho w rogu, najwyraźniej żałując, że pozwolił mi go tu zabrać. Proszę, jeśli słuchasz tej historii i czujesz ze mną, pomóż mi osiągnąć 1000 subskrybentów. Kliknij ten czerwony przycisk. Potrzebuję twojego wsparcia teraz bardziej niż kiedykolwiek. A potem stało się coś nieoczekiwanego. Zosia, moja córka, moja słodka 30-letnia Zosia, która zawsze była delikatną duszą, wybuchnęła. Dosyć! Wszyscy jesteście obrzydliwi. Jak mogliście? Jak mogliście zniszczyć naszą rodzinę w ten sposób? Mamo, tatusiu, ciocio, wujku, wszyscy jesteście egoistami. A ty, mamo, wskazała na mnie palcem drżącym z wściekłości. Ty byłaś dla mnie wzorem. Byłaś tą, która trzymała wszystko razem. A teraz? Jesteś taka sama jak oni. Jej słowa bolały bardziej niż cokolwiek innego tej nocy, bo miała rację. W mojej desperacji, by odzyskać kontrolę, by poczuć się znowu żywą, stałam się częścią problemu. Nie byłam lepsza od Marka czy Pauliny. Może byłam nawet gorsza, bo wiedziałam o ich zdradzie i zdecydowałam się odpowiedzieć podobnie, zamiast wybrać uczciwość. Następne dni były rozmyte. Tomasz wyprowadził się od Pauliny, zabierając ze sobą kilka rzeczy. Paulina zamknęła się w swoim domu, odmawiając rozmowy z kimkolwiek. Marek próbował przebłagać mnie, błagając o jeszcze jedną szansę. Adam dzwonił, pytając, czy jestem w porządku, czy wciąż chcę być z nim. Moje dzieci przestały odbierać moje telefony. Moi rodzice dowiedzieli się o wszystkim od Tomasza. Moja matka zadzwoniła płacząc. Jak to się mogło stać naszej rodzinie? Zapytała. Nie miałam odpowiedzi. Mój ojciec, zawsze człowiek niewielu słów, powiedział tylko: jestem zawiedziony wami wszystkimi i rozłączył się. Byłam w najciemniejszym miejscu swojego życia. W wieku 56 lat moja rodzina była zrujnowana. Moje dzieci mnie nienawidziły. Moje małżeństwo było w gruzach, a mój związek z bratem był być może nieodwracalnie uszkodzony. Adam, biedny Adam, który po prostu chciał być ze mną, był teraz wplątany w ten bałagan. Tydzień temu otrzymałam wiadomość od Pauliny. Chciała się spotkać. Spotkałyśmy się w cichej kawiarni w centrum Warszawy, z dala od oczu znajomych. Wyglądała okropnie, bladą, chudą, ze śladami łez na twarzy. Dragica, zaczęła. Wiem, że nie zasługuję na twoją wyrozumiałość, ale muszę ci powiedzieć prawdę. To dziecko. Zrobiłam test na ojcostwo. To dziecko Marka.
Świat zatrzymał się na chwilę. Co? Wyszeptałam. Pokiwała głową, łzy spływały po jej twarzy. Przepraszam, tak bardzo przepraszam. Myślałam, że to Tomasza. Modliłam się, żeby to było Tomasza, ale to Marka. I nie wiem, co robić. Tomasz nigdy mi nie wybaczy. Moje dziecko urodzi się w rozbitej rodzinie, a ja straciłam wszystko. Część mnie chciała ją uderzyć, część mnie chciała wrzeszczeć i nazywać ją wszystkimi możliwymi obelgami, ale większa część mnie czuła tylko zmęczenie. Byłam tak zmęczona wszystkim, gniewem, bólem, dramatem. Co zamierzasz zrobić? Zapytałam w końcu. Popatrzyła na mnie zaskoczona, jakby spodziewała się krzyków, niespokojnego pytania. Nie wiem, przyznała. Zatrzymam dziecko, to wiem, ale poza tym nie mam pojęcia. Miej mi to za złe lub nie, ale coś we mnie zmiękło. Może to był szok, może byłam po prostu zbyt wyczerpana, by nadal czuć gniew. Czy powiedziałaś Markowi? Zapytałam. Pokręciła głową. Nie mogłam. Bałam się. Dragica, wiem, że nie mam prawa cię o to prosić, ale czy możesz ze mną być, kiedy mu powiem? To było absurdalne, szalone. Dlaczego miałabym jej w tym pomagać? Ale znalazłam się mówiąc, dobrze. Może chciałam zobaczyć twarz Marka, gdy się dowie. Może chciałam mieć kontrolę nad tym, jak rozegra się ta scena. Albo może, tylko może, zaczynałam rozumieć, że wszyscy jesteśmy tylko wadliwymi ludźmi, próbującymi odnaleźć szczęście w sposób, który nie zawsze ma sens. Jeśli ta historia cię poruszyła, kliknij subskrybuj. Naprawdę potrzebuję 1000 subskrybentów, a twoje wsparcie jest dla mnie wszystkim. Spotkaliśmy się z Markiem wczoraj. Paulina powiedziała mu o dziecku. Jego reakcja była złożona. Najpierw szok, potem zaprzeczenie, potem coś, co wyglądało jak strach i może radość? Będę miał dziecko? Zapytał, jakby nie mógł w to uwierzyć. W wieku 59 lat Marek będzie miał kolejne dziecko z moją bratową, podczas gdy nasze własne dzieci z trudem do nas mówią. Co teraz zrobimy? Zapytał, patrząc między mną a Pauliną. To był moment, w którym zdałam sobie sprawę, że ja też muszę podjąć decyzję. Adam czeka na moją odpowiedź. Marek najwyraźniej zastanawia się, czy jest jeszcze nadzieja dla nas. Paulina niesie dziecko, które na zawsze połączy ją z moją rodziną. Tomasz jest zraniony i zły, ale to wciąż mój brat. Moje dzieci potrzebują uzdrowienia. A ja? Ja potrzebuję zdecydować, kim chcę być w drugiej połowie mojego życia. Czy powinnam zostać z Markiem i próbować odbudować nasze 30-letnie małżeństwo, mimo że będzie wychowywał dziecko z inną kobietą? Czy powinnam wybrać Adama i szansę na nowe rozpoczęcie, nową miłość, nowe życie, nawet jeśli oznacza to dalsze oddalenie się od moich dzieci?
Czy powinnam zostać sama, skupić się na naprawieniu relacji z Zosią i Kacprem? Pozwolić sobie na czas na uzdrowienie przed podjęciem jakichkolwiek decyzji dotyczących mężczyzn? A co z Pauliną? Czy mogę kiedykolwiek jej wybaczyć? Czy powinnam spróbować, ze względu na dziecko, które będzie moim siostrzeńcem lub siostrzenicą, ale także przyrodni rodzeństwem moich dzieci? Czy powinnam pomóc jej w rozmowie z Tomaszem, spróbować naprawić zniszczoną rodzinę? I największe pytanie ze wszystkich. Czy mogę wybaczyć sobie? Czy mogę zaakceptować, że ja też popełniłam błędy, że ja też zraniłam ludzi i znaleźć sposób, by iść naprzód bez noszenia tego ciężaru winy do końca życia? Nie mam odpowiedzi na żadne z tych pytań. Siedzę tu teraz, w moim opustoszałym domu, telefon na stole z nieodebranymi połączeniami od Adama i jeszcze jedną rozpaczliwą wiadomością tekstową od Marka. W kuchni jest kartka z numerem terapeuty rodzinnego, którą dała mi Zosia przed ostatnim wyjściem, mówiąc: jeśli naprawdę chcesz naprawić to, co zepsułaś, zacznij od tego. Dziś rano pojechałam nad Wisłę, do miejsca, gdzie Adam zabrał mnie na tę romantyczną kolację, która wydaje się być lata temu, chociaż minął zaledwie tydzień. Siedziałam tam, patrząc na wodę i po raz pierwszy od miesięcy pozwoliłam sobie naprawdę płakać. Płakałam za małżeństwem, które straciłam. Płakałam za rodzinnym zaufaniem, które zostało zdruzgotane. Płakałam za pewnością, którą miałam, zanim cały ten koszmar się rozpoczął. Ale kiedy łzy w końcu ustały, zdałam sobie sprawę z czegoś. Przez całe te lata byłam tak zajęta byciem tym, czego inni potrzebowali, dobrą żoną, dobrą matką, dobrą bratową, dobrą córką, że zapomniałam, kim jestem. Moja tożsamość była tak związana z moimi rolami w życiu innych ludzi, że kiedy te role zostały zakwestionowane, nie wiedziałam, kim jestem. Proszę, pomóż mi dotrzeć do 1000 subskrybentów. Kliknij przycisk subskrybuj. To naprawdę by mi pomogło. Może ta straszna sytuacja jest bolesną, ale konieczną szansą na odkrycie tego. Może w wieku 56 lat nadszedł czas, abym nauczyła się, kim jest Dragica. Nie jako czyjaś żona czy matka, ale po prostu Dragica. Może zanim będę mogła podjąć jakąkolwiek decyzję dotyczącą Marka czy Adama, czy kogokolwiek innego, muszę najpierw znaleźć samą siebie. Zadzwoniłam dzisiaj do tego terapeuty. Mój pierwszy termin jest w przyszły wtorek. Zadzwoniłam również do Kacpra i Zosi, zostawiając wiadomości głosowe, nie błagając o przebaczenie, nie tłumacząc się, tylko mówiąc im, że ich kocham i że będę pracować nad sobą. I że jeśli kiedykolwiek będą gotowi rozmawiać, będę czekać. Co do Marka i Adama?
Powiedziałam im obu, że potrzebuję czasu. Marek protestował, Adam zrozumiał, ale oboje musieli to zaakceptować. To nie jest decyzja, którą mogę podjąć pospiesznie lub pod presją. A Paulina i dziecko? To jest najtrudniejsza część. To dziecko jest niewinne we wszystkim tym. Niezależnie od tego, jak się czuję w stosunku do Pauliny czy Marka, to dziecko będzie częścią mojej rodziny w jakiś sposób. Nie wiem jeszcze, jak to wszystko będzie wyglądało, ale wiem, że nie mogę karać nienarodzowego dziecka za błędy jego rodziców. Tomasz, mój biedny brat. Próbowałam z nim porozmawiać, ale jest zbyt zraniony, zbyt zły. Dałam mu przestrzeń, ale również napisałam mu list, mówiąc, że niezależnie od tego, co się stało, jest moim bratem i będę tu dla niego, kiedy będzie gotowy. Więc tutaj jestem. Zawieszam między życiem, które miałam, a życiem, które mogę mieć. Nie wiem, dokąd prowadzi ta droga. Nie wiem, czy moja rodzina kiedykolwiek się uzdrowi. Nie wiem, czy Zosia i Kacper kiedykolwiek spojrzą na mnie w taki sam sposób. Nie wiem, czy wybiorę Marka, Adama, czy żadnego z nich. Ale po raz pierwszy od bardzo długiego czasu czuję, że to jest w porządku. Nie muszę mieć wszystkich odpowiedzi. Nie muszę wszystko naprawić natychmiast. Czasami życie jest bałaganiaste i skomplikowane, a jedyne, co możemy zrobić, to stawiać jeden krok za drugim i mieć nadzieję, że znajdziemy drogę. Więc powiedz mi, jeśli byłbyś na moim miejscu, co byś zrobił? Czy wybrałbyś stare i znajome, nawet jeśli jest złamane? Czy wybrałbyś nowe i ekscytujące, nawet jeśli jest niepewne? Czy wybrałbyś samego siebie i żadnego z nich? Zostaw komentarz poniżej. Powiedz mi, co myślisz. I jeśli ta historia coś ci dała, nawet jeśli to tylko przypomnienie, że nie jesteś sam w swoich zmaganiach, proszę, kliknij ten przycisk subskrybuj. Jesteśmy tak blisko 1000. Twoja subskrypcja naprawdę robi różnicę. Bo bez względu na to, co się stanie dalej, wiem jedno na pewno. Wszystkie moje życie mówiły mi, że szczęście kobiety pochodzi z poświęcenia i podporządkowania się rolom. Ale może, tylko może, prawdziwe szczęście pochodzi z odwagi, by być uczciwy ze sobą i innymi, nawet gdy jest to trudne, nawet gdy wszystko się wali, nawet gdy nie masz wszystkich odpowiedzi. To jest moja historia. Chaotyczna, bolesna, niekompletna. Ale to jest moja prawda. A prawda, jakkolwiek trudna, jest zawsze lepszą bazą do budowania na niej niż kłamstwa i sekrety. Co ty byś zrobił? Naprawdę chcę wiedzieć. I pamiętaj, subskrybuj. Pomóż mi dotrzeć do mojego celu. Jesteśmy prawie na miejscu.
Dziękuję za wysłuchanie. Dziękuję za bycie tutaj. Dziękuję za udostępnienie tej podróży ze mną, nawet jeśli trwa ona tylko przez ten jeden film. Do zobaczenia w następnym. Może wtedy będę miała jakieś odpowiedzi, a może nie, ale będę tu, uczciwa i prawdziwa, dzieląc się tym, co przyniesie życie. Pa!